Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał oczywiście z Blockstar Planet, w którym to pokażę wam taki oto materiał, czyli jeżeli przegram na jakiejś mapie parkour, to film się kończy. Ogólnie kiedyś miałem coś podobnego na właśnie swoim materiale, na swoim kanale, a dokładnie chodzi o taki materiał. I ogólnie sytuacja wygląda następująco, że tak, 1900 subów na YouTube się udało bić. Tutaj macie również potwierdzenie. I mega wam za to oczywiście dziękuję. A teraz oczywiście zaczynajmy właśnie z tym oto materiałem. Oczywiście pozdrawiam komentujących tamtego skina i lecimy właśnie z tematem. Okej, chyba tutaj za ciężko nie będzie, jeżeli chodzi o zwycięstwo nad tym parkurem. Więc lecimy. No okej, widzowie, no film się kończy, jeżeli oczywiście przegram jakiś parkour, jeżeli zginę. Okej, i zginąć mogę na tym parkurze, ale nie wiem, zobaczymy. <laughs> Dobra. Oczywiście pozdrawiam również widzów, co podpisali się pod poprzednim materiałem, również nagrany z Blockstar Planet w sumie. Tak się zastanawiałem, czy wam się materiał spodoba. Się spodobał, więc to mi się podoba. Dobra. Specjalnie wywalać się nie będę, żeby film był krótszy, więc postaram się tutaj właśnie przejść tą mapkę dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o piosenkę, no to będzie w opisie link do niej, więc sobie możecie ogarnąć. Jeżeli wam się podoba oczywiście. <laughs> Dobra, dawno nie było w ogóle jakichś materiałów właśnie z jakąś muzyczką, więc w sumie spoczko. O kurka, tutaj się mogę wywalić. Czekajcie, to mnie nie śliżdża. Śliża? Jest takie słowo w ogóle? <laughs> Nie ślizgam się po tym jak na lodzie. Po tym bloku. Więc dobra. Pyk, pyk, dobra. Speed. Dobra. <laughs> Tu się prawie wywalił na dół, żeby było. To w sumie fajna mapa, podoba mi się ona. Okej. Fioletowa lawa, nie lubimy jej. <laughs> A właśnie poprzedni materiał był z fioletowej lawy, jak ją zbagować. O kurde. Hop. Hop. Okej. Tak, żeby do tyłu nie polecieć, bo znowu bym spadł. O matko, co tu się dzieje? O! Dobra, udało się doskoczyć. Jejku, ale ciężki skok to był. Może ta mapa na Legacy jest stworzona, nie wiem. Nie wiem, co tu pisze. To jest meta? Jest meta, dobra, ej. Jak teraz idzie dobrze. W tym filmie mam 2 minut. O matko. Czemu takie trudne mapy mi się odpalają? Nie, tu muszę się wywalić. No nie.